Ile ten cukierek będzie działał? Zaraz przestanie. Trzeba powtórzyć, bo do 16 jeszcze 3 godziny. No nie wiem. To ją może uszkodzić. Jesteśmy na finiszu, nie pękaj. Chodź, Sesenti, mamy dla ciebie cukierka.
Uuu, słodkie!
Masz i siedź tu cicho, dobra?
Dobra.
Sesenti? Co ty robisz w toalecie dla niepełnosprawnych? Zaraz spotkanie z NASA.
Chłopacy dać słodkie i siedzieć cicho.
Tak myślałam, że to ich sprawka. Masz, zjedz to.
Fu, bobek!
No zjedz, to sprawi, że będziesz mądrzejsza niż byłaś do tej pory.
Nie! Brązowe fu!
Chyba tu coś słyszałem.
O, chłopaki, patrzcie, kolejna chce zjeść głupolka. Łapcie ją.
Nie róbcie tego. Czemu nie mogę się ruszyć? Ja też!
A teraz pogdarzcie kury, kurze muszczki.
Ko, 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 ko.
<laughs> Dobrze wam tak. To co, idziemy na ten egzamin z NASA. No teraz to już nie możesz tego nie wygrać, młoda.
A ty będziesz druga.